Siemaneczko widzowie, mamy nową aktualizację w Pet Simulatorze 99, czyli tak jak co tydzień w sobotę o godzinie 18 dostaliśmy nowego Titanic Peta, dostaliśmy nowe Titan, dostaliśmy nowe Huge Pety, Valentine Pety, Valentine Jajka i dostaliśmy rebirthy, tickety, tokeny, Cocktail 2? Cocktail 2, Treasure Charm, Mecha Chest, Jurassic Exclusive Jajko, Clouds Forever Pack i Valentine Pack, to dwa paki mamy w grze czy jak? Ej, ładne jajuszka dostaliśmy tutaj do Forever Packa. Jakieś chesty, które w sumie wyglądają podobnie jak w Petsgole, nie będę ukrywał. Valentine Pack, takie o. Tu dostaliśmy boosty znowu, te co były. Nie wiem, nie ma nowych boostów i chyba nie ma nowych boostów. Ty co to? Aha, to jest chyba właśnie to, że wieża się podnosi o 10 dodatkowe. Idziemy zrobić rebirtha i zobaczymy, co nam dodali tutaj na tej platformie. W sumie to 10 love giftów, 5 rebirth tokenów, raffle tickety, tower build speed 10%. Robimy rebirtha. 200 tych ticketów dostaliśmy i o kurde, ale zlatujemy. <laughs> I spadliśmy na dół. A gdzie ja mogę wykorzystać te tikety? To jest pierwsze moje pytanie, tak w sumie. I kurde, ile tych tiketów leci? No te tikety lecą jak powalone, powiem wam tak, widzowie. Ale nie wiem, gdzie ja to mogę użyć, tak w sumie. Chciałem się dowiedzieć, jak to lata, ale nie wiem gdzie. Dobra, już chyba widzę, już chyba widzę. Nie wiem, czy ja mogę otworzyć pierwsze jajko. Nie mogę pierwszego jajka otworzyć i spadam. Kurde, widzowie. Ale z tego, co widzę tutaj na Rebirtha, <coughs> jednego potrzeba to tylko 100, 100, 100, 100 pięter, a to mi się wydaje, że na spokojnie nabijemy sporo tego, ale chciałbym na pewno jeszcze dzisiaj jedną tutaj licytację zrobić. Niestety ja tutaj odpaliłem dopiero 19:20 aktualizację, więc jestem trochę spóźniony. Ale damy radę, damy radę. O, mamy takiego Titanica. Titanic Valentin Axolot. Ładny ten Axolot nawet. Tak jak tu patrzę. Znaczy nie widzę dokładnie, jak on wygląda, ale wydaje się być spoko. A co tutaj daje? Odblokuj nowe jajko. Kurde, no ja powiem wam, że ja tego nie używam na razie. Nowe jajko? Tu kurde, na 5 godzin? To nie wiem. Ile mamy tych huge'y w tym momencie? Sporo mi się wydaje, ale to sobie i tak nie zrobimy. Ja sobie to na notki będę ustawiał. I coś czuję, że tych ticketów jednak nie zrobię dzisiaj jednego nawet. Ja wolę sobie to zostawić i walnąć taką jedną solidną ilość. I kurde, tutaj pak. Ile tu mamy gemów? 5 milionów. Skąd te Valentiny, skąd te chesty lecą? To mnie zastanawia. To mnie zastanawia skąd. Ja bym chciał się dowiedzieć w sumie. Nie, może mi już wyleciało, a tego nie widziałem. Ale to sobie sprawdzę w sumie. Niestety mi to nie wyleciało, ale sobie w tym czasie otworzymy gifciki w sumie z tego eventu. Może polecą mi huge'iki jakieś? Oby, mam nadzieję. Kurde, bo lecę, lecę, nie podoba mi się to. Otwieram, otwieram i kurde, powiem wam, że nic mi nie leci z tego, co widzę, niestety. I choć jeden huge'ik jakby poleciał, abym się cieszył. No, abym się cieszył. Ej, już po milion są warte te upgrade'y. Przepraszam, nie upgrade'y, tylko ulepszenia, boosty. Niesamowite, niesamowite. O, i tego clan gifta też otworzę od razu. Niech sobie coś poleci fajnego. Nie wiem, niestety chyba nic nie poleciało. No, niestety. Niestety nie ma huge'ika. No, tu nam z giftów też nie poleciał huge'ik, niestety. Mam nadzieję, że zrobimy sobie jeszcze jednego rebirtha tutaj. Aż polecę sobie do góry. Tu jesteśmy. Mamy ile? 50 na 100. Zaraz się zobaczymy, jak zrobię tutaj kolejnego rebirtha. Dobra, już tutaj mamy 96, 97 piętro już mamy, tak w sumie. Ja sobie tutaj otworzę jakieś gifty, może nie gifty, rainbow mini chesty. Mini chesty też w sumie otworzę sobie, bo czemu by nie w tym czasie. No i co? W sumie to już chyba mamy, jeszcze nie mamy setnego piętra, ale za chwilę, za chwilę będzie setne piętro. Dawajcie, dawajcie i mamy setne piętro, robimy rebirtha znowu po raz kolejny. Let's go. I co, mamy kolejny procent damage'a, gdzie to można sprawdzić? 20% mamy już? I teraz 150 trzeba. No teraz sporo, sporo. A teraz razy dwa tickety dostajemy. To im więcej rebirthów, tym lepiej tak w sumie. I to w sumie sporo lepiej. Topce 25 rebirthów już ktoś ma. Nie, huge, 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 dobra, przepraszam, huge otwartych, to nieważne. Znaczy wydropionych. Tutaj najwyższa wieża 94, ktoś ma 387. Aha, no i git, nie? Te Tower Rebirth tokeny. Te Tower Rebirth tokeny, no. A sobie polecę, a jeszcze nie polecę tam, jeszcze tam nie polecę. Teraz już tam polecę, więc lecimy. Dobra, jestem tu. Ale jestem ciekaw, czy jakieś inne upgrade'y mam za te tokeny. Bo czy tylko tutaj te jajko. I mogę sprawdzić, czy faktycznie to jest jedno jajko. Dla was, widzowie, sprawdzam. Czy to jest po prostu w jajku pecik. To jest po prostu huge pet w jajku. Dobra, dobra, dobra. Okej, okej. To to się naprawdę będzie opłacało dopiero do góry. Tak naprawdę. I tutaj możemy. Kurde, ej, sporo free Titaników będzie, jest tutaj. Dwa, tak? No, po raz kolejny są dwa Titanic pety. Tak naprawdę free to play. Jeden tutaj w ticketach, a jeden tutaj za rozwalanie, za nierozwalanie, przepraszam, jakie rozwalanie? Za otwieranie jajuszek na 1000. piętrze tak naprawdę będzie. Jeżeli tutaj piętra wbiłem oczywiście. No to kurde, powiem wam, widzowie, opłaca się grać. Bardziej opłaca się awczyć, bo grać to za dużo powiedziane, ale awczyć. I Cocktail 2, jak wygląda Cocktail 2 w sumie? Bo jestem ciekaw, jak wygląda Cocktail 2. To nie jest koktajl, to też nie jest koktajl. Jak to wygląda? Jak wygląda koktajl? Może w upgrade potkach to jest? Nie mam pojęcia, trzeba to sprawdzić. Nie, to nie jest w upgrade potkach. Nie mam pojęcia, o co chodziło z tym Cocktail 2, ale kurde, fajnie było się dowiedzieć. Mega Chest, Treasure Charm, te Cocktail 2. Cocktail 2, nie, nie mam pojęcia, widzowie. Nie mam pojęcia. Chcę tutaj powiedzieć, abyście zostawili Subika, lajka, dołączyli na Discorda, w którym jest link w opisie. Zostawili komentarz, jak wam się podoba aktualizacja, jak podoba wam się tutaj ogólnie odcineczek. Nic w sumie nie zrobiliśmy ciekawego, ale to dlatego, że nie ma ciekawej aktualizacji. Ja bym chciał się dowiedzieć, jak wygląda koktajl dwójeczka, ale no nie mam pojęcia, gdzie to mogę sprawdzić. Ale widzowie, na to jest na tyle w tym odcineczku. Dziękuję za oglądanie. Zapraszam was jutro na streamka. Na razie i cześć.